Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale kolori kropka scrapbooking. Mam na imię Ania i dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją albumu. To jest prezentacja dość nieoczywista, chyba najbardziej nieoczywista dla mnie, ponieważ to jest projekt albumowy, który chciałam Wam podać jako warsztat online. W zasadzie pierwszy warsztat online, jeżeli chodzi o album folio. Natomiast ze względu na brak czasu powstał prototyp, który oczywiście miałam w zamyśle jeszcze gdzieś tam zmienić, poprawić. Natomiast no gdzieś tam, tak jak wspomniałam, z braku czasu no nie mogłam tego zrobić, w związku z tym też nie miałam czasu, żeby Wam ten, ten warsztat nagrać. I jeżeli chodzi o sam projekt, ja tutaj bardzo chciałam wykorzystać właśnie kolekcję tą od trzynaście Arts City Lights. To jest kolekcja, która już jakiś czas temu powstała, ale to jest kolekcja, która bardzo mnie zachwyciła. Zachwyciła głównie przez kolorystykę, a później, jak się okazało podczas pracy, zachwyciła mnie też swoją uniwersalnością, ponieważ mogłoby się wydawać, że ona jest dość mocno taka celowana, czyli jako taki podkład pod album typowo miejski. Natomiast myślę, że jest to też ciekawa opcja do różnego rodzaju projektów, jeżeli chodzi o osoby młode, o osoby, które też się interesują czy modą, czy architekturą. Myślę, że można to o taką tematykę też spokojnie rozszerzyć. No i też chciałam się przede wszystkim w, pobawić, jeżeli chodzi o tą kolekcję, kolorystyką i pracą, poświęcić taki spory czas też na omówienie jakby kolorystyczne podejścia do papieru skrapowego i właśnie zestawiania, umieszczania go w tego typu projekcie. Ja to za chwilkę oczywiście Wam pokażę, jak mi się to udało, natomiast z pewnością gdyby to był warsztat, to ja z pewnością w oparciu o tą kolekcję, o pracę z tą kolekcją, z pewnością bym Wam opowiadała bardzo dużo, jeżeli chodzi o właśnie zestawianie i jak sobie poradzić też w, z tego typu kolekcją, która na pierwszy rzut oka wcale nie musi być taka mm, oczywista, taka prosta. Także sam album właśnie taki typowo miejski, mm, w zasadzie dla każdego, zarówno dla osób, które mieszkają w mieście, ale też dla osób, które y, lubią te miasta, stolice y, czy architekturę. Dużo czasu też poświęcają właśnie, żeby zwiedzać. Natomiast sama kolekcja natchnęła mnie do tego, żeby to, ten album powstał też w takiej trochę formie miejskiej, nawiązującej do tej bryły miasta, panoramy miasta, w związku z tym też pozwoliłam sobie na taką nieoczywistą okładkę, która wbrew pozorom jest bardzo prosta. Jakby ten szczegół w postaci tych docięć, wycięć sprawił, że ona jest po prostu wyjątkowa. Czarna baza się pojawia w albumie, w związku z tym Postawiłam też na czarną okładkę, natomiast to jest czarna iskra. To jest czarna iskra, w związku z tym ona się delikatnie mieni, a w zasadzie nawet powiem Wam, że nie delikatnie, tylko naprawdę bardzo mocno, ale w związku z tym, że tutaj w, jakby w samym albumie nie ma żadnych dodatkowych elementów wzbogacających sam projekt, to ta okładka to jest, myślę, że taka wisienka na torcie, jeżeli chodzi o, samą, o sam typ okładki tkaniny introligatorskiej na podkładzie papierowym, czyli czarna iskra. Tutaj wszystko bardzo proste, natomiast jakby forma samej okładki jest dość ciekawa, w związku z tym na to chciałam zwrócić Waszą uwagę. Oczywiście korzystałam podczas pracy z albumem z elementów, które są dostępne właśnie w kolekcji, czyli mamy do dyspozycji karty, mamy do dyspozycji elementy do wycięcia. W albumie pojawia się też folia. Myślę, że folia bardzo mi się też skojarzyła z takim nowoczesnym charakterem, takim miejskim, jako taka imitacja trochę szkła. W związku z tym ona tutaj gdzieś się pojawia, w, przewija w projekcie. No i tutaj mamy wygląd albumu zaraz po otwarciu. Jeżeli chodzi o tą lewą część okładki, ja tutaj sobie pozwoliłam pozostawić miejsce pod wklejenie zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście centymetrów. Resztę starałam się wykleić ścinkami, które mi pozostały po pracy z kolekcją papierów. Kolekcja papierów bardzo charakterystyczna, bardzo nasycona kolorystycznie, pomimo że tych kolorów w tej kolekcji mamy dość mało. Poruszamy się w obrębie koloru różowego oraz turkusu, pomiędzy mamy czerń biel. Czyli to są takie główne kolory, które się pojawiają w kolekcji, oraz szarości. Myślę, że też często jak sobie patrzymy na taką kolekcję, gdzie mamy bardzo mało kolorów, ona się nam wydaje też ciężka w pracy. Natomiast ja tu chciałam Wam też pokazać i przekonać Was do tego, że wcale tak nie musi być i można sobie opracować system, aby sobie poradzić z tym ograniczeniem. No i tutaj na samym przodzie mamy zapięcie, które nam łączy całość, sprawia, że tutaj nic nam się nie rusza, wszystko ładnie siedzi. Otwieramy i mamy pierwszą klapkę. To jest klapka dwustronna z takim okienkiem, gdzie możemy oczywiście sobie zdjęcia wsunąć, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Możemy wykorzystać tą przestrzeń do tego, aby zdjęcie wkleić. W ogóle cały projekt był tworzony przeze mnie pod zdjęcia takie standardowe o formacie dziewięć na trzynaście, dziesięć na piętnaście oraz trzynaście na osiemnaście centymetrów. Także naprawdę duża dowolność, jeżeli chodzi o zestawianie zdjęć i wprowadzanie zdjęć do albumu. No i tutaj też ten fajny um, arkusz z parasolkami, taki motyw przewodni mój tutaj właśnie to te parasolki. I tutaj też, jeżeli chodzi o um, widok albumu, który jest złożony. Właśnie też chodziło mi o to, żeby te parasolki były tutaj widoczne. Um, oczywiście jak sobie włożymy zdjęcie, to ich nie będzie widać, no ale jakby taki efekt wizualny um, możemy sobie zachować, ponieważ możemy też sobie tutaj wprowadzić na przykład mniejsze zdjęcia, dookoła mieć jeszcze y, tą szybkę i będziemy widzieć to, co jest pod spodem. Otwieramy i też tutaj ten system wprowadzania tych kolorów do albumu, czyli tutaj na pierwszy rzut poszedł kolor różowy i dopiero później, później stopniowo będę wprowadzać ten drugi kolor, czyli kolor turkusowy. No i tutaj ta pierwsza karta, też zestawienia papieru w taki sposób, aby w miejscach, gdzie rzeczywiście będziemy te zdjęcia wklejać, żeby to były raczej papiery basicowe, takie, których nie będzie nam szkoda zakryć. No i tutaj też możliwość wklejenia dużej ilości zdjęć w sposób um, różny. Możemy sobie tutaj wklejać zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście, możemy sobie wkleić jakieś większe zdjęcie, możemy wkleić zdjęcie dziesięć na piętnaście, trzynaście na osiemnaście. Tutaj również pion, poziom, te zdjęcia można sobie dostosowywać. Kolejna y, strona. Tutaj z kolei wykorzystanie też elementów wyciętych z kolekcji, czyli tagi. Też korzystałam ze skrawków, ścinek, które mi pozostawały po pracy z kolekcją. Wykorzystanie karty z kolekcji, bardzo fajne, takie bardzo nowoczesne grafiki. No i tutaj też miejsce na zapiski albo na mniejsze zdjęcie. Jeżeli chodzi o same karty albumowe, to one są podwójne, w związku z tym mają w środku kieszenie, do których możemy wsunąć sobie dodatkowe zdjęcia czy maty. No i tutaj mamy taką książeczkę, która tutaj jest wyklejona, natomiast tutaj spokojnie w środku możemy sobie powyklejać zdjęciami bądź opisać. Kolejna klapka już wklejona na stałe. Wykorzystanie tego, tej fajnej grafiki, która mi się chyba najbardziej w tej kolekcji podobała, i miejsce pod wklejenie zdjęcia o formacie dziesięć na piętnaście centymetrów. Natomiast tutaj mamy klapkę boczną, na której też oczywiście możemy sobie umieścić zdjęcie, a po otwarciu mamy grafikę. Grafikę, która coś nam przedstawia, czyli miejski klimat, piękna kolorystyka i tutaj też z racji tego, że to był prototyp pod projekt, w związku z tym tutaj zapomniałam o pewnym elemencie, a mianowicie tutaj miała być wklejona kieszeń przeźroczysta z folii, właśnie po to, aby nie zakrywać w całości tej grafiki, żeby móc ją oglądać również podczas przeglądania zdjęć.
No, tak to czasami jest właśnie podczas robienia tych prototypów, że o pewnych elementach się zapomina, no ale gdzieś tam później na etapie już konstrukcji samego warsztatu z pewnością bym tutaj tą kieszeń umieściła. Myślę, że to jest właśnie odpowiednie miejsce pod, pod tego typu element. Tutaj oczywiście też możemy sobie zdjęcie wkleić i pomimo, że tutaj mamy jakby przeciągnięcie tej grafiki, no to tutaj ona fajnie, to zdjęcie będzie wyglądało. Gdzieś tam dookoła ta grafika nadal będzie stanowiła jakby całość tutaj z tą resztą. Też jeżeli chodzi o zestawianie tych papierów, no to starałam się, aby te papiery były zestawione w taki sposób, żeby zwracać uwagę jakby na każdej karcie na pewne elementy, ale żeby jako całość też to spójnie wyglądało. No i tutaj kolejna karta w zasadzie i też ułożenie, zestawienie pewnych klapek też w taki sposób, aby imitowały panoramę miasta i to nie tylko ze względu na jakby ułożenie tych klapek, ale też podbija to sam papier skrapowy, czyli dobór tego papieru skrapowego. No i tutaj mamy miejsce również pod wklejenie różnych formatów zdjęć, wykorzystanie też ścinek. No i tutaj też się pojawiają elementy wycięte z kolekcji jako takie elementy dekoracyjne, też zestawienie różnych ścinek, zestawianie ich ze sobą po to, żeby wyznaczyć te miejsca, które, w które już bezpośrednio będziemy wklejać zdjęcia. No i tutaj kolejna strona, gdzie widzimy papier basicowy, czyli w momencie, kiedy sobie wprowadzimy zdjęcia, czy, czy zdjęcie jedno, no ta ramka dookoła będzie widoczna, natomiast nie będzie nam szkoda tej grafiki. Także tak to wygląda. I kolejna strona i zobaczcie, też mi zależało na tym, żeby właśnie wizualnie patrząc na cały projekt po rozłożeniu kilku kart albumowych, żeby to też wyglądało spójnie, żeby nie było też za dużo, za dużego chaosu kolorystycznego. W związku z tym na przykład tutaj po otwarciu mamy wyłącznie użycie koloru różowego, jeżeli chodzi o ten kolor dodatkowy. Oczywiście biel, szarości, czerni jest jako taki element stały. No i przechodzimy sobie do tej kolejnej strony i tutaj zobaczcie, kolejna taka mini klapka zamykająca. Natomiast tutaj mamy też wyeksponowanie pięknego arkusza takiego miejskiego światła nocą, ulicy i tutaj z kolei mamy taką książeczkę, można powiedzieć, pod wklejenie większego zdjęcia, mniejszego zdjęcia. Też tutaj już elementy doklejone, które nam ułatwią później już wklejenie tego zdjęcia. Z tyłu również możemy sobie takie zdjęcie umieścić. Natomiast ja też z tyłu celowo jakby nie wyklejałam Żeby też łatwiej było wkładać te książeczki w karty. No i tutaj mamy już, zobaczcie, pojawia nam się kolor turkusowy. On nam się pojawia nie tutaj na wierzchu, tylko pojawia się nam tu pod, pod spodem, czyli delikatnie. Delikatnie ten kolor wprowadzamy. Też na tej grafice, zobaczcie, jest druga grafika z parasolkami, trochę in, inaczej przedstawione. Mamy tutaj właśnie ten dodatkowy kolor turkusowy i on tutaj po rozłożeniu nam się delikatnie już pojawia. Tutaj nam się również pojawia ta kieszeń, która też miała się pojawić właśnie tam na tej bardziej rozbudowanej grafice, ale tutaj myślę, że też fajnie się sprawdziła, bo co prawda jest to papier bardziej basicowy, natomiast ta cegła jest naprawdę bardzo, bardzo fajna i, i w takim wydaniu naprawdę bardzo fajnie taki arkusz wygląda w projekcie. Także znowu mamy miejsce pod wprowadzenie tutaj kilku zdjęć, czy, czy luzem, czy na matach. No i sobie zamykamy całość i przechodzimy do tego miejsca centralnego. I tutaj wykorzystanie dwóch kart z kolekcji i otwieramy. Otwieramy, to jest też taka strona, która się nam zamyka na klapki. Mamy tutaj właśnie te karty, mamy element wycięty z kolekcji, który nam fajnie też nawiązuje do tematyki. No i zobaczcie też wykorzystanie fajnego arkusza z mapą. Mamy takie dwa arkusze w tej kolekcji. To jest arkusz w wersji białej, mamy również w wersji ciemniejszej. I tutaj również pojawia nam się kieszeń. O. Mamy kieszeń, czyli nie chciałam w całości zakrywać tego fajnego arkusza. Możemy tutaj sobie zdjęcia wsunąć luzem. Tutaj możemy sobie zdjęcie wkleić. Myślę, że fajnie jako całość będzie się to prezentować. Tutaj roz, rozkrojenie karty na pół i wprowadzenie jako takie elementy wykańczające. Zamykamy. No i tutaj też bardzo jasne, basicowe tło, po to, żeby tutaj nie odwracać uwagi od tych elementów bardziej mm, takich mocnych, które coś przedstawiają. I kolejna karta, od, odwracamy. I tutaj zobaczcie znowu taka próba ułożenia tych elementów no, w takiej konstrukcji bardziej miejskiej, panoramicznej. No i mamy miejsca pod wklejenie zdjęć w różnych rozmiarach. Fajne też takie nowoczesne właśnie arkusze. Tutaj też miejsce pod wklejenie zdjęcia. Tutaj kolejna klapka. Zobaczcie, na, która może pełnić naprawdę różne też funkcje. No i tutaj mam też wykorzystanie karty z kolekcji. I znowu mamy wykorzystanie tego arkusza takiego bardzo miejskiego, z fajną, pełną grafiką. Tym razem mamy tutaj taką kieszeń boczną, która została rozbudowana przez elementy, które dostawiłam do tej kieszeni, tak? Czyli tutaj możemy sobie spokojnie wsunąć, zobaczcie, różne elementy, czyli maty, można zdjęcia luzem, możemy to sobie wszystko zamknąć, nic nam tutaj też dołem nie ucieknie. Wykorzystanie takich tagów z kolekcji, elementów dodatkowych, no i też mamy tą pewność, że nie, za, nie zakryjemy w całości tego pięknego arkusza. Nawet po wklejeniu zdjęcia fajnie nam to będzie gdzieś tam przenikać. Także też fajna opcja właśnie, jeżeli mówimy o wykorzystywaniu tego typu papierów. No i tutaj centrum, zobaczcie, tutaj też przeciągnięcie tego papieru, który stanowi nam ciągłość. Tutaj też nawiązanie kolorystyczne do tych pozostałych części, żeby to wszystko stanowiło nam całość. Żeby to nie były jakieś od, bardzo odrębne elementy, nie wynikające z niczego. No i tutaj też wykorzystanie tych świetnych elementów do wycięcia, czyli parasolek. U mnie w, w takim wydaniu chciałam właśnie w takim centralnym miejscu umie- je umieścić, żeby one po prostu były widoczne, więc na tym ciemnym arkuszu jak najbardziej to widać. No i sobie otwieramy i tu mamy kolejne miejsca pod wprowadzenie zdjęć, czyli mamy zdjęcia wyznaczone na zdjęcia o formacie dziesięć na piętnaście centymetrów, chyba z lekkim docięciem. No i tutaj zobaczcie, już pojawia nam się ten kolor turkusowy, czyli sobie tak stopniujemy ten kolor turkusowy. Kolejna ramka na wprowadzenie dwóch zdjęć, bądź na przykład wprowadzenia zdjęcia tutaj, a być może wprowadzenia zdjęć w folię, a tutaj pozostawienie na przykład tego arkusza jak bardziej dekoracyjnego. Wszystko zależy od osoby, która będzie ten album wypełniać. No i co mamy tutaj w środku? Tutaj mamy miejsce przeznaczone, ja akurat sobie wyznaczyłam pod zdjęcia o formacie trzynaście na osiemnaście centymetrów. Natomiast tutaj mamy zestawienie kolejnych klapek, czyli wykorzystanie też tego fajnego arkusza z parasolkami po zdjęciu w formacie dziewięć na trzynaście. Mamy tutaj jeszcze takie miejsce pod na przykład wsunięcie jakiś, nie, jakiegoś mniejszego zdjęcia albo zapis, zapisków. Um, też wykorzystanie karty, wykorzystanie elementu wyciętego z kolekcji. No i tutaj z kolei miejsce na umieszczenie zdjęcia o formacie dziesięć na piętnaście centymetrów. No i tutaj taki niestandardowy wodospad właśnie z wykorzystaniem tej drugiej odsłony mapy w postaci papieru skrapowego, tej ciemniejszej. Możemy tutaj wstawić zdjęcie, możemy pozostawić ten papier skrapowy nienaruszony jako dekorację.
Także tak się to prezentuje. Zamykamy i całość jeszcze otwieramy. I w tym miejscu mamy przeciągnięcie arkusza, ale też wykorzystanie grafiki, którą mamy na arkuszu. Ja wycięłam po prostu część arkusza i stworzyłam taką, e, powiedzmy, kieszeń narożną, a la opaskę. Zobaczcie, czyli mamy tutaj widoczne e, zdjęcie czy matę w momencie, kiedy tutaj sobie ją wprowadzimy. Fajna dekoracja, bardzo nowoczesna, bardzo taka miejska, modna, modowa, w takim klimacie właśnie bardziej twórczym. Dla, z pewnością dla osób, które naprawdę sobie cenią sztukę, cenią czy projektowanie, czy być może projektują. Bardzo fajna opcja. No a tutaj miejsce pod wyeksponowanie też zdjęcia z możliwością pozostawienia właśnie tej pięknej cegły. Tutaj też ta cegła się pojawia jako takie wykończenie. No i tak się, kochani, prezentuje ten projekt, który ja chciałam Wam zaproponować jako projekt warsztatowy, a się nie udało. U mnie to tak często bywa, że ja mam wenę na pewnego typu album i albo on powstanie, albo on nie powstanie. I jak ta wena jest, to, to to jest czas, kiedy ja powinnam to zrobić, bo ja wiem, że, że może mi to minąć. No i ja też bardzo długi czas czekałam na to, aby w ogóle wykonać album z tej kolekcji. Czekałam na pomysł i w zasadzie ostatecznie tym kluczem okazał się właśnie album typu folio, ponieważ jakby ta forma i samej kolekcji i tych grafik, które się tutaj pojawiają, totalnie nie pasowały mi do, do takiego tradycyjnego albumu. No i rzeczywiście w momencie, kiedy gdzieś tam w głowie pojawił mi się pomysł na album typu folio, no to, to rzeczywiście zaczęło to nabierać kształtu. Dajcie znać, co sądzicie o tego typu projekcie. Czy mielibyście ochotę taki projekt podobny, zbliżony wykonać ze mną, na przykład um, tworząc właśnie z tej kolekcji. To była akurat fajna kolekcja pod stworzenie też takiej no dość niestandardowej okładki. Ja czekam na Wasze komentarze, na Wasze opinie, na to, co sądzicie zarówno o kolekcji, o, for- o formie samego albumu. No i życzę Wam pięknego dnia i do usłyszenia przy okazji kolejnego filmu. Cześć!